Moi drodzy, Kunegunda powraca na swoje pole. Idziemy zobaczyć, jak tam wygląda. Jak sami widzicie, myśmy sobie tutaj ostatnio wszystko chwastowali. Wszystko fajnie, pięknie porobili i teraz to jeszcze wymaga wapnowania i wałowania. Nie wiem, czy to teraz możemy zrobić. Wydaje mi się, że tak, w każdym bądź razie nasza zagroda dla kur jest po prostu spoko, nie? Dobra, ile tutaj mamy już jajek w ogóle? Ile tego tutaj mamy? Chyba mało, nie? Zwierzęta dwadzieścia należy do ciebie. dziewięćdziesiąt pięć sztuk, ty! Oh my god! Czy to musi być takie duże, żeby to później sprzedać? Bo tak mi przynajmniej pisaliście. Generalnie to jest tak, że jak ja sobie wejdę tutaj, a w ogóle nie zaświeciłem wam światełek, poczekajcie. Dobra, zaświeciło się i tak, żeby oddać pojazd, to musimy wejść tutaj. Pojazdy i maszyny. Wartość i tutaj mamy, nie? Koszt wypożyczenia. My wypożyczamy coś takiego, więc możemy to zwrócić, patrz. Eee, tak? Okej, zwrócono i tutaj też coś mamy, nie? Patrz, Jungheinricha, człowieku. My go cały czas wynajmujemy. Więc ja go też zwracam. I teraz powinno być, to jest, to są chyba nasze rzeczy, nie? Kerchera mamy to, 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 to. Po pierwsze, wchodzimy sobie na przeceny, które nie mam żadnego pojęcia, gdzie są one, gdzieś tutaj były, nie? Ale to przecież tu jest sześćdziesiąt osiem tysięcy menów w tej gierce, nie? O, tu P jest, coś tam, coś tam, dobra, to jest sklep. Mamy tak, headery są montowane do kombajnów. Na razie tego nie potrzebujemy, no bo ten header to jest po prostu bez sensu. W każdym bądź razie dzisiaj my się musimy dowiedzieć, jak tutaj wałować i wapnować, bo wydaje mi się, że my teraz chyba na takim etapie jeszcze możemy zrobić. Wymaga wapnowania i wałowania. I w tym celu pójdziemy sobie do Bena i zapytamy się go, siema Ben, co tam u ciebie słychać? Jak to wygląda z tym, e, potrzebuję pomocy w pracy na polu? I mamy tak, chwastów gleby i trawy chyba, tak mi się wydaje, potrzebuję z pomocy z wałowaniem gleby i trawy, widzicie? Czy on potrzebuje wałowania i wapnowania chyba, nie? Dobra, wałowanie... Mm, czym jest wałowanie gleby i trawy?
There are two different types of rollers, soil rollers and soil rollers are used after field is already cultivated and seeds are in the ground.
Istnieją dwa różne typy wałów, do gleby i do trawy. Chociaż wyglądają podobnie, różnią się od siebie. Wały do gleby są używane po obsiewie, kiedy pole zostało już kultyworowane, okej, a nasiona są w glebie. Aha, czy ja to mogę zrobić, nie?
Soil and therefore increase.
Ubijają one glebę, podnosząc jej jakość i zwiększając plony.
Grass rollers are used after mowing grass.
Wały do trawy są używane po jej skoszeniu. Aha! Po skoszeniu i zebraniu trawy możesz przejechać wałem po jej pozostałości, aby przygotować łąkę na kolejny cykl wzrostu.
Roll all that's left to prepare for the next growth cycle.
A ja tego nie zrobiłem.
Doing this is work.
Jest to równoznaczne z nawożeniem pola.
Keep in mind, if you roll over mature grass, its growth stage will reset.
Pamiętaj jednak, że jeśli przetoczysz wał po dojrzałej trawie, jej etap wzrostu cofnie się do początku i będzie musiała odrosnąć. Ale to jest trawa, nie? To szybki zabieg pełen frajdy, więc nie zaszkodzi ci go wykonać, jeśli masz na to czas.
And fine. So there's no harm in doing it. It's not a substantial gain, though.
Daje to niezbyt pokaźny zysk, możesz to pominąć, jeśli chcesz. Jak mam używać wałów?
Using a roller is fairly attach them to your tractor roller.
Używanie wału jest dość proste. Przyłączasz go do ciągnika, rozkładasz, opuszczasz i zaczynasz wałować.
Some rollers have two connection points.
Niektóre wały mają dwa punkty przyłączenia, jeden służy jedynie do transportowania narzędzia.
One is for transport.
Okej, musisz przyłączyć wał z drugiej strony, by użyć go na polu. Dobra, czeka cię wałowanie, dzieciaku.
Let's begin.
Więc teraz, moi drodzy, cofniemy się do nas, na nasze pole. Jaka to jest, nie? Mogę tutaj odwieźć. Ja, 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 tu już jesteśmy. I teraz, moi drodzy, my sobie pójdziemy tutaj. I jak ja se tu wejdzie, to to, to wymaga wa wałowania, nie? Znaczy wapno wałowania. A wapnowanie co to jest? Nie wiem. W każdym bądź razie, moi drodzy, pobiegniemy sobie teraz tutaj do sklepiku i zobaczymy, co oni tutaj mają w posiadaniu, nie? I mamy tak, cyk, małe ciągniki, ładowarki. Co ja miałem zrobić? Wałowanie czy uprawa gleby? Patrz, pługi, kultywatory, brony, głębosze, mulczery. My God, to chyba było mulczery potrzebne, nie? Mulczery. Do usuwania ścierniska z pozostałości po roślinach? Nie. To to jednak nie to, nie? Czekajcie, tutaj mamy już pomału belowanie, ale to nie jest belowanie, nie? Do czego to służy? Prasa zamienia luźną słomę, aha.
Aha, belowanie, że bele, bele robimy, nie? Okej. To ja nie wiedziałem. Tu jest w ogóle ładowanie buraków, warzywa, pa, sadzanki, kombajny. No gdzie są te wałowanie? Te winogrona i oliwki, zwierzęta, leśnictwo, różne... Stary, ja zaś nie wiem, czego mam użyć, nie? Czekaj, tu są jakieś wały chyba, nie? To się nazywa chwastowniki w ogóle. Ja to chyba ostatnio pożyczałem, czy nie? Chwastowniki wyrywają chwasty z pomiędzy roślin uprawnych, rozprawiając... Dobra, dobra, dobra. To jest chyba tutaj, zwiększa, zwiększanie plonów. Wały, nie? Patrz, za pomocą wału uprawowego można ulepszyć jakość wierzchnej warstwy gleby twoich pól. A co on mi gada, że ja muszę te wały chyba kupić, nie? Tak mi się wydaje. Jak leci, potrzebuję... Tu, wa wałowanie gleby, nie? Do ciągnika rozkładasz, opuszczasz, wałować. Nie? To jest chyba to. Patrzcie, ja sobie pójdę tutaj na te pole. Mogę? Nie mogę. Czemu nie mogę kliknąć? Kiedyś się chyba dało, nie? Wałowania, to to muszę wały, nie? Wa wały i później wapnowanie jeszcze jak jest potrzebne. Patrz. Wymaga wałowania. A ja się skupiłem chyba na wapnowaniu, ale zrobimy sobie wałowanie teraz. Wydaje mi się, że chyba to dobrze zrobimy, żeby nie było sceny. Za pomocą wału uprawowego możesz ulepszyć jakość wierzchnej warstwy gleby twoich pól. I tu jest jakiś lepszy, nie? Patrz, że tutaj ma, ma więcej koni mechanicznych w ogóle. Ile one kosztują? Patrz, bo no możemy na przykład wziąć, patrz, e, kombinację. Nie wiem, co to jest. Patrz, weźmiemy sobie go tutaj, ile on kosztuje? Pięć koła. A ten? Dwa koła. Weźmiemy ten mniejszy może, bo ja wcześniej kupiłem lepszy i był gorzej. Dobra, wypożyczony ze sklepu. I teraz, moi drodzy, idziemy do naszego ciągnika. Jedziemy to sobie wy wypożyczyć, nie? Normalnie, fajnie, pięknie. Ja nie wytrzymam z tą gierką, ja mam znowu, człowieku, no patrz. Ja to ostatnio ustawiałem, nie? No patrz, patrz. Kręcę i znowu... Czemu ta gra jest taka śmieszna? Ja tego nie rozumiem, nie? I zaś na nową gierkę musiałem odpalić i kaj to zaś było. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie z tą gierką. Tu, zmień urządzenie teraz i zaś mamy. Widzisz, to przecież martwa strefa. No jaka martwa strefa, jak ja nie chcę żadnej martwej strefy, człowieku, ty. Zastosuj! Ja, pomyślcie zapisano. Na ile? Na jedną grę? Dobra, i podjeżdżamy, moi drodzy, pod tą przyczepę. Mam nadzieję, że ją się da przyczepić, nie? Żeby nie było zaś, że się nie da. Bo jak się nie da, to to będzie po prostu masakra, ty. Dawaj, podjeżdżaj tu. Dawaj, jedź, jedź, jedź. Ja nie lubię, jak on się tak zatrzyma, bo tutaj też jest ta martwa strefa. Ja, ja mogę się podłączyć, pa. Cyk. Dobra, fajnie się podłączyłem. I co teraz? Czy ja muszę coś do tego kupić jeszcze? Chyba nie. Bo mamy tylko rozłóż wał. Więc na spokojnie sobie teraz tutaj fajnie, pięknie pojedziemy. I w ogóle jest dziesiąta osiemnaście. Ja mam nadzieję, że przed dwunastą się wyrobię. Bo jest listopad i ja mam pełno roboty. Ja jeszcze, człowieku, muszę zarobić... Czemu ja mam tylko sześćdziesiąt tysięcy kasy? Ja muszę zarobić bardzo dużo pieniążków. Dobra, idziemy, moi drodzy, teraz tutaj na nasze pole. Tylko ja sobie od... oczywiście podjadę tak. Tutaj komuś jeździmy, nieważne. O to... Ej, czemu? Bo to, to się już rozkłada. Co jest grane, ty? Halo? Ty, czemu to już się zwałowało? Ja nie mogę, ty rozłóż... Ty, co się z tym stało? Ty, co się z tym stało? Rozłóż. Ty, jak się tym jeździ, tak? Aha, bo to są wały, no przecież!
Ty, ja nie umiem tutaj jechać, przecież on nie uciągnie. Weno to złóż jeszcze raz na chwilę, bo to się jakoś, ja nie wiem w ogóle, co się teraz stało, stałeś, nie? Ale to się musi tak fajnie złożyć, ja fajnie, że to się tak składa, bo one mi się tak jakby rozłożyło i ja nie umiem jechać. Teraz se, o, teraz se na spokojnie pojedziemy, nie? Na spokojnie, fajnie, pięknie. Tylko jedziemy pięć na godzinę, bo to jest jakieś, jakoś ciężko się to ciągnie. A ja muszę, patrz, ja muszę se podjechać tu, bo z racji tego, iż to jest takie szerokie, to ja se oczywiście znowu prawie na sam środek pola wyjadę. Patrz, tutaj sobie podjedziemy. Nie, fajnie, pięknie. Czekaj, ono tu, ono tu. Dobra, i teraz się już będziemy pomału wałować. Rozkładaj to. O, patrz, widzisz? Normalnie się rozkładamy. Ty no Bella, Bella! Zobaczcie, jaka to jest Bella, nie? Tutaj cyk, pyk, fajnie, dobra, dawaj. No ale rozkładaj to, rozłóż wał, rozłóż, rozłóż wał do końca. Ty to mnie ciągnie! Jestem. Ojejku, ja tam... No dobra, niech będzie, że się tutaj zwałujemy. I fajnie, pięknie będzie, nie? Normalnie, wałujemy się, człowieku, patrz, co tu się dzieje teraz. Ale gdzie ty skręcasz? Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Dobra, wałujemy się, nie? Czy to dobrze, że ja tak robię? Chyba ja. O, tutaj pojedziemy, nie? No i teraz. Czekaj, czekaj, bo ja nie widzę, co się dzieje w ogóle. I tu jedziemy, patrz. I się normalnie wszystko fajnie, pięknie wałuje. Ty, ja nie wiedziałem, że oni takie rzeczy robią. Jakieś chwasty trzeba wałować. A ja usuwam te teraz te krzoki! Ale beda miał pole, nie? No patrz, co tu się dzieje w ogóle, ty. Normalnie te krzoki usuwamy. Te chwasty, one wszystkie... Ja nie mogę. Po co ja w ogóle tak kierownicą kręcę, to ja nie wiem. Oj, tam się coś nie zwałowało do końca. Ja chyba będę musiał tam jeszcze raz przejechać, nie? Normalnie. Ej, to też się nie usuwa. No co jest grane z tym? Aha! Pa, niektóre chwasty się usuwają, a niektóre nie. Czy ja to znowu rozłożyłem? Zwu- złóż wał. No nie, no jedziemy, nie? Cały czas przed siebie. Idealnie w kwadratach to jest... O jest. Ja mam tutaj jakieś naprawdę dziwne te pole. One tak idzie lewo, prawo, lewo, prawo. Ja, ja, to chyba przez to, że ja tak kierownicą też trzęsę, wiecie? Tam mi trochę chwastów po... zostało. Ale to sobie ewentualnie później zrobimy, nie? Dobra, patrz, dawaj, normalnie tu jedziemy. I z racji tego, iż tutaj jest też od razu moje pole, to ja normalnie tutaj też sobie od razu wjadę, nie? Patrz jak wałowane! Ja nie mogę, no człowieku, normalnie wały jadą, ty. Fajnie, pa, jeszcze tam parę chwastów zostaje, ale mi się wydaje, że, że ja je później będę mógł jeszcze raz przejechać i one po prostu znikną, nie? Ale tutaj pięknie wygląda, no moi drodzy, ja tutaj joypada podłączyłem, fajnie, pięknie, mówię, a będziemy sobie fajne rzeczy robić, a tutaj, człowieku, normalnie wywałowane wszystko jest, nie? Ja nie mogę, tu się teraz pojedziemy, pa, ja się tu nawrócę teraz i jademy teraz tam, nie? Normalnie dwa pola naraz wałujemy, ty, czaisz to? Jakie piękne pola! Dzięki, że mi tak pomagacie na tym. Na, w komentarzach. Możesz teraz też koniecznie napisać w komentarzu, zanim nie będę prograczem, chłopie, w ten, nie? W, nie w Valoranta, w farmingu. I tu, człowieku, fajnie. Możliwe, że tutaj od, ja sobie to po prostu będę wałował wszystko fajnie, pięknie i od razu wiecie co? Albo wiecie, ja wiem, co ja zrobię, a nie, bo to trzeba wałować, nie? No i zaś nie jadą te, te korzenie tutaj. Bo ja bym chciał generalnie zrobić też coś takiego, że ja sobie tutaj będę to wałować, bo to jeszcze jest potrzebne wapnowanie. I ja bym chciał zrobić, żeby, żeby tutaj sobie teraz ten ziomek, mój pracownik jeździł, ale ja nie mam pieniędzy. Ja bym sobie po prostu poszedł się dowiedzieć, jak się wapnuje. Dobra, zrobimy tak, patrz, ja tutaj zatrudniam pracownika. Zatrudnij pracownika H. Cyk.
Zatrudnij pracownika, H. Co jest grane, ty? Czemu on nie umie? Pracownik nie umie... Nie znaleziono pola! Jak nie znaleziono pola? Przecież Jorzech jest na polu, ty! Nie znaleziono pola. Nie no, na serio? Ta gierka jest tak zbugowana, że to jest niemożliwe, ale wy się denerwujecie, że ja się denerwuję i mi piszecie, że ja nie umiem grać. Nie, nie, to jest, to jest po prostu coś dziwnego z tą gierką, bo czekaj, tryb pracownika S I, przytrzymaj H. Dobra, mamy. I co teraz tu się dzieje? Szerokość robocza, pracuj na uwrociach, nie wiem co to znaczy, zacznij off tej z powrotem, dobra. Zres... Okej, i teraz patrz, nie znaleziono pola, nie no super, nie? Czy ja się muszę sam wałować, ja? No dobra, no to się sami zwałujemy, to nie będzie to trwało aż tak długo przeca. Ale jak ja bym miał tutaj więcej tych pól, człowieku, to naprawdę, bo to więcej się wałowało wszystko. Dobra, teraz tu fajnie, pięknie zwałowane, możemy się już tutaj odwracać. Nie wiem, czemu mi te chwasty tutaj zostają, one powinny... One powinny zniknąć mi tam pomalutku, nie? I tutaj fajnie, pięknie się wałujemy, człowieku, nie? Normalnie. Zwałowane pole i wszystko. Ja nie chciałem wypożyczyć tego droższego, bo w ogóle mi jakaś dziesięć tysięcy kasy uciekło. Ja nie wiem w ogóle gdzie. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. A wy mówicie mi też, że ja mam te jajka zbierać i czekać. A to one się nie zepsują? Przecież jajka trzeba od razu oddać, bo się zepsują. To patrzcie, ten farming niby taki, o, o, jesteśmy super grą symulacyjną. No jak jesteście, jak ja jajka trzymam na polu przez pół roku, ty. I czekam na lepszą cenę, ty, no bez sensu. Dobra, tu się fajnie, pięknie ten pasek już zwałowaliśmy. Ale ja się, ja chyba muszę przyjechać jeszcze raz, nie? Dobra, jedziemy też tu od razu. Ja chyba muszę przejechać jeszcze raz, to później te krzoki, które tutaj mi zostały, no to one też od razu znikną, nie? Zobaczymy. Jejku, no nie kręć tak, Junior, czemu ty tak kręcisz? Ty jedź po prostu... A ciekawe, czy tu jest pole? Ty, pa, tu pole zobaczył. No jedź! O, widzisz, baba jedzie. Jedź, wałuj tam! Wałuj, wałuj! Patrz, wymaga wapnowania, wałowania. Tutaj też jeszcze trzeba to zwałować. Ale to ja mu... Ojejku. Wap... Ja się muszę dowiedzieć na temat wapnowania. Co to w ogóle oznacza? Wy mi napiszecie też koniecznie w komentarzu. E, wapnowanie. Czy może mi powiedzieć o nawożeniu, kult... orką i kultywarowaniem, pozbywaniem się chwastów, wałowaniem gleby, mulczowanie. Może to jest mulczowanie? Co ja muszę teraz wapnowanie zrobić, nie? Czekaj, wstecz. Mm, z uprawami. Ziemniaki, słoneczniki, fasolce nie. Tu, nie? Obsiewanie może to. Jak mogę zwiększyć plony? Może to jest mulczowanie? No dlaczego należy mulczować? Pokrywając glebę warstwą pociętego materiału biologicznego, poprawi jej jakość, powiększając tym samym uzyskanie z niej plony. Niektóre osoby z ogródkami domowymi robią się z małymi kwiatkami, coś tam, coś tam. Dobra, wiesz co ja muszę zobaczyć? Jak jest tutaj praca? Kultyworowanie, nawożenie, opryskiwanie, orka, pielenie, a wałowanie? Wapnowanie znaczy się. Co to znaczy wapnowanie, człowieku? Nawieź pole do e, płynnym stałym. Czekaj, bo ja nie wiem w ogóle o co chodzi, nie? Koszt wypożyczenia, <laughs> nagroda za zlecenie, sześćset dziewięćdziesiąt jeden euro, super. Dziadku, fajnie mi tutaj płacisz, nie? Płynne stałe to jest nawożenie. Obumarłe drzewo, opryskiwanie.
Aha, bo tutaj są chwasty, dobra, dobra. Orka, zaoraj pole, aby zbulnić glebę i przygotować ją pod uprawę nowych roślin. Nie, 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 to nie jest to. Pielenie może to jest. Nie, drobne chwasty, transport drzew, zbieranie kamieni, usuń kamienie z pola. Zbiór plonów, wykoś pole. Aha, bo tutaj mamy zbiór plonów, nie? Bo trzeba tam kukurydzę jeszcze zebrać i to wszystko. Słoneczniki, patrz, słoneczniki, burak, słoneczniki, fasolka, kukurydza, marchew. Ale jak się tutaj człowieku wałuje? No powiedz mi, jak to się tutaj nie wałuje, tylko wapnuje? Czekaj, ja się przeteleportuję do siebie. Ja normalnie tu jadę. Odwiedź. Dziadku, powiedz mi coś o wapnowaniu. Hej, w czym mogę ci pomóc? Co może mi tutaj pomóc? Porozmawiajmy. Dobra, ten mi tutaj w ogóle nie chce pomóc. On mi dał pole, a on mi w ogóle nie chce pomóc. Nie, no co za typ. A jak tutaj ta lala jeździ? Pracownik S D wykonał zadanie. No jak, jak jest wymagane wałowanie? I ona, ile ona mi za to kasy wzięła? Bo nie widziałem. sto euro czy ile? Za co? Że se przyszła? Ona mi tutaj w ogóle jakąś dziurę zostawiła, nie? W tej glebie. No patrz co za laska, ty. Przyjdzie popracować, weźmie sto euro, nasra tu i idzie, nie? Co za typiara w ogóle. Patrz, czy ja teraz jadę po raz drugi jedziemy, nie? Zobaczcie, jedziemy po raz drugi. Czy te chwasty się usuwają? Chyba tak, nie? Patrz, tu są chwasty. I patrz. Cyk! Wow! A tam jeszcze jeden chyba został. I tu, cyk! Patrz, co tu jest grane w ogóle. Ja nie wytrzymam psychicznie, normalnie zwałowane wszystko jest, ty. Ty zaraz mi ta, ten kopo-, ta koparka nie wiedzie, patrz, co się dzieje. Czemu to jest takie ciężkie? Ja tu w ogóle wjechać nie umiem, ty. Teraz tu se z górki zjedziemy, patrz, co się dzieje. Teraz ja tutaj będę dwadzieścia na godzinę jechał. dwanaście, jest, jest jakiś limiter, nie? Trzeba znieść te limity, bo to jest bez sensu. Ty, ale dzisiaj jest fajnie, nie? Zobaczcie, listopad. Aha, bo za chwilę będzie padać. Niby listopad, a zobaczcie, jaka fajna pogoda. Normalnie Halloween, ty. Ty zobaczcie, jak moje pole już pięknie zaczyna wyglądać. Ja muszę wszystkie tutaj normalnie te chwasty powyrywać, nie? Tutaj czasami one zostają niektóre. Bo jak ja jadę środkiem, to one zostają. Mimo że ja mam tutaj, patrz, ten wał, to jak ja jadę środkiem, to one zawsze na środku zostają. Ja muszę, ja muszę tym dużym wałem to zniszczyć. Patrz, na przykład tym, tym bocznym, patrz. I to wtedy pa. A, no i to wtedy znika. Czy ja nie mogę... Czyli to zawsze co jest na środku, mimo że tam jest wał, to gierka tego nie widzi człowieku i ona tego nie usuwa. Jaki bezsens w ogóle, nie? Przecież tutaj też jest wał, no zobacz. Normalnie są wały. A nie, nie, no ale gierka mi nie usunie, nie? No bo nie, no bo nie widzę. A tak to jadą, jadą i się usuwają. Patrz, tu cyk, pyk, znikają, wszystko fajnie, pięknie. Jedziesz środkiem? Nie, nie ma wału. Dobra, to ja teraz normalnie będę wiedzieć, że jak ja jadę środkiem, to to nie usuwa tych wałów. Tych chwastów, patrz. Tutaj na przykład mi nie usunie, zobacz. Jedziemy? Widzisz, i one zostają, patrz. Niektóre znikają, ale te, co są idealnie na środku, to one, patrz. Tak robią, tak. Idą spać i zaś wstają, no bez sensu. Ja jestem ciekawy, czy jak ja wejdę na te pole, a zwałowaliśmy tu już tutaj wszystko, bo tam pracownik S I mi powiedział, że jest wszystko git, to ja jestem ciekawy, czy mi gierka pokaże, że jest zwałowane, nie? Czy będzie dalej pisał, że wymaga wałowania.
A może ja coś... No nie, no to jest wał, nie no wałowanie, wałowanie to wał. Tylko muszę się dowiedzieć, co to jest w ogóle wapnowanie. Mm, tylko musimy sobie jeszcze tutaj pousuwać parę tych krzoków. Patrz, jakie ładne pole, no nie mów, że nie. Tam jeszcze jest kilka chwastów, to sobie tam fajnie, pięknie pojedziemy i zobaczymy. Ja w ogóle mam nadzieję, że w grudniu to te chwasty one same znikają. Dobra, tu jeszcze kilka chwastów, takich malutkich, nie? Niektóre są takie malutkie, ich w ogóle nie widać. Tu coś zostało jeszcze. To sobie zrobimy tak, pojedziemy tu, w lusterku widzę, że to się zwałuje. A, bo to się tak fajnie obraca, widzicie? To jest naprawdę mega. Okej. Gdzie tu, tu jeszcze coś widzę? Tu jeszcze coś malutkiego zostało. Jestem w ogóle ciekawy, czemu tam jest taka dziura. Ja mam nadzieję, że za chwileczkę nie będzie tak, że nie wiem, że gleba jest jakaś chora, czy coś takiego. Ale ładnie te pole teraz wygląda, no człowieku. Tak to powinno wyglądać. Jeszcze taka pogoda, a to listopad. Ja się czuję, jakby był kwiecień, nie? Dobra, i patrz, tu się usuwają ostatnie chwasty chyba, patrzcie. dziesiąta trzydzieści dziewięć, ja przed dwunastą miałem skończyć, bo ja do dentysty jadę. Dobra, i co mi teraz tutaj pokaże? Wymaga wałowania, nie? To kiedy się wałuje, powiedz ty mi? Kiedy się wałuje? No przecież on coś mówił, że jak już jest zasiane chyba, nie? Wymaga wałowania. Odwiedź. Ty, Ben, bo ty mi jakieś pierdoły opowiadasz. Tu, patrz, z wałowaniem gleby i trawy. Czym jest wałowanie gleby? Do gleby i do trawy. A może ja wziąłem do trawy? Wyglądają podobnie, różnią się od siebie. Wały do gleby są używane po obsiewie, okej? Kiedy pole zostało już skultywowane, okej? A nasiona są w glebie, no wiem! Ubijają one glebę, podnosząc jej jakość i zwiększając plony. Wały do trawy są używane po jej skoszeniu. Po skoszeniu i zebraniu trawy możesz przejechać wałem po jej pozostałościach, aby przygotować łąkę na kolejny cykl wzrostu. Jest to równoznaczne z założeniem pola. Pamiętaj jednak, że jeśli przetoczysz wał po dojrzałej trawie, jej etap wzrostu cofnie się do początku. To szybki zabieg pełen frajdy. Jak mam używać wałów? Przyłączasz go do ciągnika, rozkładasz, opuszczasz i zaczynasz wałować. Niektóre wały mają dwa punkty przyłączania. Jeden służy jedynie do transportowania narzędzia. Po rozwinięciu dostępny stanie się drugi punkt, który jest wykorzystywany do pracy na polu. Musisz przyłączyć wał z drugiej strony, by użyć go na polu. Dobra, czeka cię wałowanie. No przecież już się zwałowałem, no człowieku. Chyba że ja użyłem, może ja użyłem tego do trawy, co? Jakie wyście mi tutaj zaś sprzedali? Wymaga wałowania. Wede, Werderstadt Rekius dwanaście trzydzieści pięć, coś tam. Gdzie to są te wałowania? Ładowarki, uprawa gleby. Eee, zwiększanie plonów to było? Wały, patrz, widzisz? I tu masz, za pomocą wału uprawy można ulepszyć jakość wierzchnią warstwy gleby twoich pól. Może ja ten muszę wynająć? Ja sobie ten wynajmę chyba jeszcze, zobaczymy, co się stanie. Bo ten chyba był do trawy, tak mi się wydaje, nie? Szczegóły. Wynajmiemy to za pięć koła. Fajnie. Idziemy teraz do innego traktorka. Nie do tego, do tego traktorka jedziemy. Tutaj musimy to odpiąć i jedziemy wziąć inny wał. Może chodzi o ten wał. Dlatego S I nie wiedziały, co mają zrobić. Ja nie mogę, jak to wygląda! Co to jest, ty? Stary! To jest takie wie... Ja to uciągnę! Ja to uciągnę! Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Pa, jak to się rozkłada w ogóle, nie? Stary, coś ty mi tu sprzedał. Ja przecież nie mogę tak jeździć po ulicy, bo ja zahaczę o ten znak zaraz. Ja nie mogę, ty, ale może rzeczywiście teraz trzeba ten wał użyć, co? Czekaj, chłopie, uważaj tam. I jesteśmy, patrz. I teraz się rozkładamy. Jak to się robi? Patrz, rozłóż wał. No rozłóż ten wał.
Rozłóż wał. Tylko żeby nie było tak, że ja teraz to pole niszczę, nie? Bo to jest mega duży wał. Zobacz, co tu się w ogóle dzieje. Ja zobaczę, czy ja mogę pracownika zatrudnić do tego. Nie zależono pola. Ja się muszę mega wałować, człowieku. Patrz, co tu jest w ogóle grane. Ja na pewno to dobrze robię. Ale to jest szerokie, człowieku. Przecież ja mogę przejechać dwa razy i będzie git. Tylko ja nie wiem, czy ten traktor mi tutaj wjedzie pod górkę, ty. No patrz, co się teraz w ogóle dzieje. Ty, może rzeczywiście ja, ja użyłem do trawy. Dlatego się usuwało to, nie? Te chwasty. Patrz, stary, ja sobie normalnie teraz tutaj wjadę. I stara, jeżeli to jakieś dziewczynki oglądają. Jeżeli to jakieś dziewczyny oglądają. Patrz, normalnie tu wjeżdżasz i ciekawe, czy tutaj też będzie trawa ten się wyrywała. Nie, widzisz? Czyli te są... Okej, dobra, dobra, dobra. Czyli te są chyba do trawy. Ja, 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 tak to będzie. Te są do trawy, czyli widzisz, teraz w tym wypadku do chwastów, a to będzie do gleby. No to szkoda, że tego nie napisali, nie? Tylko ja się muszę sam zorientować w ogóle, nie? Co za badziew. No ale tym tak czy siak musimy te chwasty usunąć. Tylko szkoda, że S I tego nie widzi, że ja chcę chwasty usunąć. No co za typ w ogóle. dziesiąta czterdzieści sześć, ja do, zdążę do dwunastej, bo ja za chwilę mam dentystę, to ja muszę wyłazić. Już za chwilę, ty, muszę wychodzić. Czasami ze środka te wały, te wały usuwają te chw-, ale czasami nie, no widzisz? To jest bez sensu w ogóle. Czekaj, bo ja muszę przejść tutaj. Ja muszę się wycofać, bo ja tutaj się wałuję i usuwam te chwasty. A ja se tym pojadę i zjedziemy sobie... Ja nie pamiętam, gdzie ja tutaj wałowałem, ale my sobie zjedziemy tutaj fajnie, pięknie. Dobra, i chyba trzeba zjechać na dół. I to się już chyba zwałuje. Bo przecież to jest tak szerokie, że wystarczy, że ja trzy razy przejadę i już jest zwałowane. Jeju, tu naprawdę jest szerokie. Tu no patrz, co tu się dzieje w ogóle, ty. Pato. I tu dopiero jest koniec. Jak to wygląda ze środka? Ale to jest masywne, no stary. No nie mów, że nie. Szkoda, że tutaj mi się też takie pole nie, na przykład nie pojawia. Ale to no, realistyczne ma być, nie? Że, że ja widzę, gdzie się zwałowałem, a gdzie się nie zwałowałem jeszcze. Dobra, ja nie pamiętam, gdzie ja zacząłem. Tutaj w ogóle to mi się nie podoba. Ja nie wiem, dlaczego tam nie jest zasiane, ale to jest chyba nie zasiane przez to, że ja tam chyba aprilką robiłem jakieś te... Ciup. Że ja tam aprilką chyba drifty robiłem, wiecie? Dobra, i tutaj sobie jeszcze środkiem przejedziemy. Bo z tego, co mi się wydaje, to ja chyba tutaj na środku nie jechałem, wiecie? Ja zrobiłem tu i tu, a jeszcze sobie tutaj przez środek pojedziemy i mam nadzieję, że jak ja wyjdę z tego traktora, to będzie, na, będzie napis, że już nie wymaga wa- wałowania. No patrz, ja to już trzeci raz wałuję. Dobra, tutaj sobie na razie staniemy. Ja nawet nie patrzę, czy ja to dobrze robię, bo wy już się pewnie śmiejecie i piszecie: Junior! Robisz źle! Ale przynajmniej moje pola zaczynają bardzo ładnie wyglądać, a nie ten badziew, co był wcześniej, ty. Ty, czemu mi tak paliwo spadło? Ja za chwilę się będę musiał zatankować po raz pierwszy w tej gierce. Jadę tutaj na końcu? Chyba tak, bo ja nie chcę tak wjeżdżać w te chwasty, bo ja znowu będę musiał szesnaście razy przejeżdżać. Ale tu chyba powinno być git, patrz. Ja, ja, ja. I tam się... Tam się chyba też na końcu wałuje. Tu się to też zwałuje, dobra. Dobra, jeszcze tutaj mi jakiś pasek został i tam przy końcu. I już mamy piękne pola. Bez chwastów. Patrz, jak ładnie te pola wyglądają. No przecież te moje pola tu są najładniejsze chyba, no zobaczcie. Widziałeś? Najładniejsze, najpiękniejsze. Dobra, tu ten pasek został i ja się jeszcze zwałuję tutaj.
Tu przy rogu, bo tutaj mi też coś zostało. Ja w to wjeżdżam, a to znika, nie? Zobacz, tylko czemu to na środku nie działa? Tutaj też jest chyba coś zbugowane w tej gierce, bo to jest niemożliwe. Dobra, wydaje mi się, że już chyba wszystko pousuwaliśmy. Okej. I teraz tak, czajcie to w ogóle, że ja wy... wynająłem to za siedem koła euro. Bo ja musiałem zrobić i to, i to. No moja wina, że źle zacząłem. Ale przecież jak przyjdzie na zbieranie tych wszystkich rzeczy, to ja to sprzedam. Ja ostatnio przecież pszenicę sprzedam za ile? Za dwadzieścia tysięcy euro? To ile ja wychodzę na czysto? dziesięć? Bez sensu. Dobra, tutaj na razie sobie staniemy. Ja idę, człowieku, teraz do tego. Ja dojadę do samego końca. Jeżeli tu nie będzie napisane, że, że już jest zwałowane, to ja nie wiem, co trzeba zrobić. Chyba że ja po prostu źle jechałem, ale ja już to trzeci raz wałuję, więc powinno być zrobione. No zobaczcie, jakie to jest szerokie, to jest niemożliwe. Ja pierwszy raz coś takiego widzę, mimo że ja mieszkam na takiej wsi, że ludzie takie rzeczy robią i tak dalej, nie? Chmiel zbierają. Także ja, ja widzę, co oni tu robią. I patrz, i tu dojeżdżam do końca. Nie? Dobra, dojechałem. I patrz, ja idę zobaczyć, człowieku, te moje pole. Gdzie ono jest? Tu. Patrz, tu... Wymaga wałowania. Wymaga wałowania. No przecież patrz, jak to pole już wygląda, no stary! Siupa, co ja mu tu robię na tym polu? Je! On tak ładnie tu miał porobione, patrz, co mu zrobiłem. Je! Je, ale mu zwałowałem! Oh my god, on mnie, za, on mnie zabije, nie? Do kogo należy to pole? Ben! To chyba do Bena należy, nie? Ben! Do kogo to należy? Do Bena! Ben! <laughs> Ben mi wybaczy chyba, nie raczej. Bo jak on mi nie wybaczy, to ja nie wiem, kto mi wybaczy. No wymaga wałowania, no człowieku, no przecież zwałowałem to już, no. A może po prostu za późno ja już to zrobiłem, co? No nie wiem, napiszcie koniecznie w komentarzu, <laughs> ale ja muszę to zrobić później lepiej. Po prostu lepiej, nie denerwujcie się, że ja nie umiem w to grać, ja po prostu się uczę w to grać, no. Skąd ja mogę wiedzieć, ty? No ale tak czy siak się tutaj przejedziemy i zwałujemy to, bo to no wystarczy dwa razy przejechać. I będzie git. <laughs> Chociaż nie wiem, czy mi to coś da w ogóle, nie? A ja jestem ciekawy, czy teraz się pracownika S I da zatrudnić. Patrz. Ha, nie znaleziono pola. No czyli to no, już jest za późno na wałowanie. A co mi Ben w ogóle gadał na ten temat? Bo ja nie pamiętam. Ben. Wałowanie, kiedy... Co to koc był? Mm, wałowanie, kiedy to się robi? Po obsiewie! Czyli ja to chyba za późno zrobiłem, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, gdzie to jest zaś tutaj? P, wypadł mi z tymi... Co tu jest? Gdzie to się robiło? To no K jest ten sklep. Tu, pojazdy, maszyny. Wypadł mi z tym, zwróć. Tak. Okej. I wypadł mi z tym, zwróć. Tak. Okej. No i wszystko, no i co? No i... A te wapnowanie to ja nie wiem, co to jest w ogóle, nie? No musicie dać znać koniecznie w komentarzu, bo ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem, nie? No i tak to wygląda, no co ci mogę powiedzieć? Je, wszystko!